Siemaneczko mordeczki. W dzisiejszym odcinku robimy opening. Trzy big boxy. Zaczynamy od pierwszego big boxa. Okej. Sprawdzamy już. Uuu. I Star Power do Emz. Okej, okej, rozumiemy się. Kolejny big boxik. Tutaj chyba nic nie będzie, nie ma. Dobra, damy sobie do jakiejś postaci, nie. Do niego, do Penny, do Leona. Do Leona. I jeszcze w sklepie mamy. Będzie jeszcze opening oczywiście z Megaboxa. Bo Megaboxa za, nie, za niedługo będziemy mieć. Pyk, otwieramy, pyk, pyk, pyk. Nic nie ma, dobra. Więc widzowie, ja się z wami żegnam. Zapomniałem powiedzieć na początku filmu, subskrybujcie mój kanał i lajkujcie po więcej takich filmów. A ja wam powiem no. No.